Siemanko, witajcie dzisiaj w pełnym składzie, wreszcie od ile roku?
Siema, witamy. Ponad roku chyba będzie.
Ponad roku jestem z Maćkiem.
Powróciłem z momentów chaosu.
<laughs> Troszkę będziemy łowić, nieogolony, bez czapki,
Nieogolony, zarośnięty, bez okularów.
bez okularów. Niestety Maciek jest niezbyt dzisiaj przygotowany, ale już jesteśmy nad wodą, zobaczcie. E, będziemy próbować łowić pstrągi, może, e, no może jakiegoś okonia.
Konia się uda.
Zobaczymy, co się złowi.
Ja bardziej na lipienie bym liczył dzisiaj, ale no, myślę, że może być.
Lipienia? Może się uda. E, Maciek łowi na Nano Zero, właśnie na takie malutkie tanty. E, ja mam e, faworytka Arenkę Stream, troszkę grubiej będę łowił. E, no i co, właśnie walnęło półtora tysiąca subskrypcji, więc e, w następnym filmiku, jaki zobaczycie, będzie konkurs, e, ale to dopiero później. E, miłego oglądania, my już nie możemy się obaj doczekać, e, więc bierzemy się do łowienia. Jest. O, ład, ładna ryba. A, jest klenik. Zobaczcie. Zebrał spod tamtego krzaczka. Co? Kleń, kleń. Już go wam pokazuję. Całkiem przyzwoity, akurat się wypiął. No zobaczcie. No tylko mi podbierak chyba odpłynie. Zobaczcie. Maciuś. Kleń. Piękna rybka. Dzisiaj pierwsza, naprawdę fajna. Zmykaj. O! O, ho, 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 Maciuś, rządzisz.
Jest.
Coż tu masz?
Pstrążek.
Pstrążek? O, niech ci będzie pstrążek.
Pstrążek w końcu.
No jest.
Maciuś ma coś. O!
Już taki?
Lipień?
Nie, nie, pstrążek, ale ładny, bardzo ładny. Nie, lipie.
No lipień, a stąd widzę, że lipień. To czekaj, to pokaż go.
Opa.
Maciuś się bawi na Nano Zero.
Ojej, ojej, ojej.
Na malusieńką librę. To wam pokażemy lipienia.
Nie, właśnie nie na librę, zmieniłem.
Co?
Nie brałem na librę.
A nie wziąłeś na, nie na librę?
Nie.
Zmieniłeś?
Zmieniłem na takiego robaczka, jakiegoś Stonefly'a, Fishupa.
Aha, to jest jak widelnica, tak?
Chyba tak, no.
Aha. A pokaż rybkę jeszcze.
Oj, sorry, nie.
Luz, spoko, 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 luz.
Ona jest dosyć agresywna.
<laughs> Żeby cię nie pogryzła.
Żeby mnie nie ugryzła.
No już wypuść, spoko, spoko.
Dobra, nie ma go co męczyć, on delikatny strasznie.
Dobra, uciekł.
Patrz, na taką widelnicę. Czekaj, bo zaczepiłem się za kamerę jeszcze, dobra.
No wiem. <laughs> Zaczepiłeś mnie? Spoko, luz. Jest? O, jest! Może ja ci podbiorę, bo ty z tą zapałką to...
Tak czy co?
Klenik? Klenik?
Lipie, ładnie.
Nie gadaj, lipień taki. Zobaczcie. No, chodź przyjacielu.
Ładnie, nie?
Bardzo ładne. Odczepisz go?
Nie ugryziemy?
<laughs> Chcę zrobić ci zdjęcie? Nie?
Nie, co ty. Ja się boję go dotknąć.
Ładny już.
Ładny taki już, no.
Bardzo ładny. Graty, stary.
Nie
<laughs>
łapnąłem! Tak sobie. To polecam. Było konie, tak?
Tak.
Wyciągało się, czy widziałeś?
Nie no, tu złapałem. czterdzieści cztery czy czterdzieści pięć? Patrz.
Pięknie.
Ale pstryk. O ja pierdzielę. A to już szczupak. Widziałeś ty to?
Widziałem to coś mocnego.
I to kurde, nie, szczupak na bank, bo prze, przegryzł mi fluo, wiesz?
A.
Kurde, ja tu na okonia przyszłem.
To dlatego się puściło. Myślałem, że się...
Nie, nie, nie.
Co to był minął?
Nimbla.
A.
Na nimbla, wiesz, na raczka. Co tu masz, Maciuś?
Chyba lipienka, bo ciągnie do dołu. Tak, pięknie. Nie lipień.
Pięknie. O nie, libra mi spadła. Ach. Pomóc ci? Masz tę radę? Piękny kardynał. Jeszcze chyba większy niż tamten, co?
Możliwe.
Piękny. Graty. Ale wziął. Ale zebrał. Ale pięknie zebrał pstrąg. A go tu. Piękna rybka. No zobaczcie. Na librę. Maciek pojechał do domku. E, Maciek pojechał do domu. Jestem sam już. Musiał jechać niestety. No i jest pierwsza ryba. Zmieniłem rzekę. No już spokojnie. Już, już cię uwalniam. No już, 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 już. No już, spokojnie. O, już wam pokazuję, jak przestanie się ruszać. Całkiem przyzwoicie ubarwiony. Ładna rybka. Już wam pokazuję. Zobaczcie. Ponad trzydzieści centymetrów. Fajna rybka. I do wody. Zmykaj. Zauważyłem tam kilka kleni. Spróbuję im podać cykadę. Kurczę. Ajajaj. Było branie, kurde. Niestety miałem e, plecionkę na drzewie i kurde nie zaciąłem go. Coś tu mamy. O, konik. Ściągłem wodery. Jest mały okonik. Ściągłem wodery, to już nie będę brodził. A próbuję na razie na librę. Zmykaj. O! Jest okonik ładny. Ten już jest ładny, co myślicie? No, zaraz go tu wypuścimy.
Ja pierdzielę. No nie wierzę. No nie wierzę. Ale zawaliłem. Zobaczcie na to. Poszły dwie te. No nie wierzę. Kurde. No nie wierzę, ale zawaliłem. Ale zawaliłem. Ten kij tyle przeszedł. No nie wierzę, że się na takiej rybce złamał. No moja wina totalnie, no kurde. Ale zawaliłem. No nie mogę tego przeżyć. Ale mi będzie szkoda tej wędki. No cóż, bywa i tak. O! Jest ładny okoń. A ja łowię dalej na złamanym blanku. No jest. No taki już dzisiaj najlepszy. Zobaczcie. No ponad trzy dyszki. No już cię uwalniam. Całkiem przyzwoity. Spod mostu. To go wypuścimy. Ja kończę. Niestety troszkę zły na siebie. Ale powiem wam, to nie do końca tak wyglądało, że ta wędka złamała się na rybie. Ja wcześniej chwilkę miałem zaczep, szarpnąłem i niestety główka wolframowa uderzyła w blank, gdzieś w tym samym miejscu. O, rozplątałem sobie, to się się poplątało i właśnie ten okonik to była następna rybka.
Nic nie poradzę, drugi kij w ciągu trzech miesięcy. Eee, no po prostu mam pecha, albo jakiś e, kolega wędkarz klątwę na mnie rzucił. Nie, śmieję się oczywiście. Eee, no nic, ja się zawijam. Teraz zmienię kijek na pewnie coś innego. Mam Black Swana od Faworytka, to jest ich topowy model, e, na którego dosyć e, rzadko łowiłem. E, no bo czekałem właśnie na, na jesień. Jesieni jeszcze nie ma, no troszkę będę musiał zmienić plany i zacznę niego łowić trochę wcześniej, zanim ogarnę ten kijek. E, I tyle, no. E, trzymajcie się. E, połamania, oczywiście niedosłownie. <laughs> Na razie.